Kolejne Mondeo w naszej ofercie. Kolejne 2,5 turbo. 2007 rok, pierwsza rejestracja 2008, wersja Titanium. Auto sprowadzone z Niemiec. Dwóch właścicieli od nowości. Bardzo fajnie wyposażony egzemplarz. Bezwypadkowy, lakier w oryginale. Ma tutaj uszkodzenie na drzwiach. Zarysowanie i tutaj są oryginalne wlepki. Nie malujemy tego, gdyż auto jest całe w oryginale. Jak będzie chciał klient, możemy to zrobić na życzenie klienta. Wtedy trzeba pamiętać, że malujemy trzy elementy, jest to specyficzny kolor. Żeby się nie odróżniał, trzeba będzie pomalować po prostu trzy elementy, żeby się wycieniować. Tak jak już mówiłem wcześniej, wersja Titanium, dokładnie Titanium X, dodatkowo wyposażona w kolorową, dużą nawigację. Titanium X właśnie wersja charakteryzuje się tapicerką z alkantarą. Tutaj mamy tempomat, duża kolorowa nawigacja, szyberdach. Auto pomimo soczewek nie ma ksenonów. Tak wyjechało z salonu. Tak sobie zażyczyła osoba, która kupowała jako pierwsza to auto. Przebieg dokładnie 190 tysięcy. Ostatni serwis zrobiony przy 186 w lipcu 2019 roku. Także auto jest po serwisie. Tak wygląda wnętrze. Bardzo zadbane tutaj. Standardowo, jeżeli chodzi o MK4, mamy wytarte guziki. Można to oddać do regeneracji i nałożą nową farbę. Dodatkowo jest zestaw głośno mówiący i wyświetlacz Converse, ale to jest standard wersji Titanium. Bardzo fajny egzemplarz, bezwypadkowy, w oryginalnym lakierze. No ma zarysowania, ale niestety no coś za coś. Albo mamy auto w 100% w oryginale, no chyba że było trzymane pod kocem i wtedy nie ma kompletnie żadnych zarysowań, albo właśnie jakieś drobne przecierki się zdarzą. Do auta mamy drugi komplet kół. Na tych kołach auto do nas przyjechało. Są to felgi stalowe i zimowe opony. Dwie opony praktycznie jak nowe. Dwie na 1-2 sezony, nie za specjalne. Felgi aluminiowe, które widać, są od nas gratis. To auto tych felg nie miało. Cena na gotowo w granicach 28 tysięcy już po opłatach. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebyśmy pomalowali tą stronę, no to zostawiamy zadatek i naprawiamy to uszkodzenie. Tutaj dokładnie to widać. Drzwi tylne prawe i błotnik na samym rancie tutaj.
Jak ktoś szuka, to zapraszam. Te samochody naprawdę szybko się sprzedają, szczególnie z tym silnikiem 2,5 turbo. Jest to najlepsza jednostka benzynowa, 220 koni. Idealna do LPG, to jest silnik Volvo, który ma naprawdę dobre opinie. Także zapraszamy do zakupu.